Witam w dzisiejszym odcinku. Przetestuję nową postać Buzz Astral. Pokażę wam, jak nazbierał na choince. Patrzcie, nawet tutaj jest mityczny prezent się chowa, więc fajnie. I dwa epiki mamy. Jeszcze pierwszy prezent otworzymy. Ale za tym, co zaczniemy, to chcę pozdrowić Wickę. Zobacz kanał. G2 Stypcio. Pozdrawiam. A my zaczynamy. I dobra. Otwieramy. Trochę się boję tego prezentu. I ładuje się. Jest pan prezent. I to się otwiera jak jajka, patrzcie. Ziu, ziu. Bardzo rzadki. A, i mogłem to jakoś bardziej wykorzystać. Fajna ikona gracza, ty czekaj jeszcze. O, patrzcie. Bo Pep Bibi. Przebranie tej historii jest ograniczone czasowo i dostępne tylko okazjonalnie do końca stycznia 2026. Co? 23 dni będzie się trzymał. Trzeba tego skinka przetestować. Tak wygląda na mapie. Tak bije. Laską i kwiatkami. I teraz guma. O, to są te owieczki. Fajne. A tak mi się nie podoba. Taki dla dziewczyn. Dla dziewczyn fajne. A ten ult to najlepszy. Patrzcie, jeszcze raz. Tutaj dom. <laughs> Jaki fajny. I kolejne owce. Kolejne owce. To są owce. Zapomniałem, jak się nazywały. A na Hyperze działo? Wątpię. Pyk. Animacja. Działo, ale to nie. Owce nie. Pyk. Kolejna owca. Fajny skin. Takie 7 na 10. I choinka gromy. No. 2 godziny temu grano to. O nie, przegonili mnie. Teraz znowu wygram. Nie, ile ja mam biletów? 3, to mogę jeszcze przegonić. Pyk, grać.
Starcie kolorów. I tu Buzz Astral oczywiście. To wybieram. Chociaż nie, dobra, pozostaka. To jest mój wybór. Proszę, że nie mieli Buzz Astrala, chociaż wątpię. Tak, nie mają Buzz Astrala. Niż Jean. Z bombą, aleluja. Okej. Kolorujemy. O. Tyle przynajmniej. Chodź tu. Dobra, pokolorowo ktoś. Tu, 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 tu. Aj, zabił mnie Jean. Anielski. Te fajne tryby są, bo powróciły w świątecznej formie. A! Zginę, nie, przyciągnął mnie głową swoją. Te, bo jest. Uciekaj, idź się zregenerować. Mortis. To Lana się boja. Dobrze, Mortis. Nie, poleciało gdzieś. Nie, poleciało. Nie. Czemu to tak głupio poleciało, jeszcze kruk zginie. Chodź tu. Nadrabiamy. Ta, ta, ra, ta. Dobra. Przynajmniej coś zrobił. I kozacko. Chyba to będzie przegrana, nawet jak nie mam Buzza Astrala. Mogłem wybrać ten laser jednak. O! Jak bot poleciał. Haj. Nie, Mortis. Hyper i ult. Chodź tu, Leon. Leon! Tu, tu, tu. Misja zakończona sukcesem. Nasze terytorium trzeba z powrotem. Tu trzeba. Zostaw mnie. Będzie przypał. Dobra. <laughs> Net Jean mnie umie zabić. Bo ja nie umiem tym grać. Tą formą. Mogłem wybrać laser. Myślę, że to będzie się jakoś bardziej nadawać. Uciekaj! Jest zabronił kruka chyba. Koloruj. A! O, Mortis, wiesz!
Aj. Kruk, dobrze, dobrze, dobrze. No. No. Nie. Jest. Brawo. I wygrana. Już było blisko, żebym zginął. A, jeszcze... Aha, dobra. Czemu mi się pojawia Bibi na twarz? Patrzcie, jak ta oferta normalnie kusi, no. To znaczy, mnie nie kusi, ale Brawl Stars chce mi dać tego skina, żebym kupił. Tak wygląda mój pasek i moje pucharki jak... Aha. Moje pucharki, jak ktoś nie widział. I jeszcze jeden i spadnie prezent. Patrzcie, jak byliśmy grzeczni z całym klubem. I zbiór dusz to też powróciło. Było w tamtym sezonie. Z aniołami kontra demonami. No nie, zapomniał wybierać Baza Astrala. Aj, dobra, Colette. Bo myślał, jaki tryb wybrać, a zapomniał wybrać. I chyba miecz bym tu wybrał. Albo laser, no właśnie. To może być ciężko. Bo tamten ma laser. No, ja nie trawił tego trybu zbyt dobrze i nie wspominam. A! No i chciał się uleczyć gadżetem. Nie! I zebrał dusza moja. O dobrze, 1-1. Uciekaj, Bas. Aha, bo tu się wszystko niszczy. To jednak laser. Nie, proszę. Jest. To też jest dobre i dobre, że jak dostaniesz, to i tak ult ci się nabiją. Jak No El Primo! Jeszcze raz. Jeszcze raz nie. Tak blisko było. Gadżet. Nie wiem, czy możesz. Aj, zginął. Nie, kolejny. No nie, jeszcze podleciał. Jest dobrze, walczymy. Że nie zebrali. Piperka zebrała. Zostaw. Zostaw. Godą ci. No nie. Mogłem zebrać ta dusza. Jest! Wygraliśmy.
Dziękuję. I patrzcie teraz. O tak. O, rzadkie. Patrzcie, mamy mityczny. I za 11 dni będziemy to wszystko otwierać. Mega koks. Jeszcze jedna wygrana i będę pierwszy. W sumie już nie jestem. W sumie jestem pierwszy. Ale on, bo mamy tyle samo. Proszę nie jeden cios. Proszę nie jeden cios. Z cubami, o nie, tego też nienawidził. Jak ktoś oglądał, to chyba wie, co nienawidził. I laser tu wybieram. Bez gadania. I chyba wiecie czemu, jak ktoś oglądał. Jeszcze raz powtarzam. Tak nie, to nadróbcie się. Proszę, nie wybieraj. Nie, nie wybrał. A, to jest to, dobra. Bas, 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 bas. Tu jest. Jest, jako pierwszy. I tu chyba laser też. A to co to? Epoka lodowa. Cześć się. Aha, śnieg. Będzie śnieg. Ciekawe, co by się stało, jakbyś nie wybrał. Bo na rankingu to bierze ci ten. Możesz nie grać przez 3 godziny. Jak za dużo nie stoś albo nie wybierałś. Jin! To znaczy... <laughs> To jest skin do Surge'a Jin. To jest Surge. Pogubił się to całego tu. Nie zrozumiał sam siebie. O, chodź tu tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Zginie od ognia ten Rico? Chyba nie. No właśnie. Małpa dobiła, ale... Hyper i ult! Aha. Zginąłem. No nie mam prezent. A w sumie mamy dużo. Piu, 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 piu. A! No, zginęliśmy nawzajem. A nie mam chyba baza. Tak. Tak. O. Zeta win, dobrze.
Aj. Wygraliśmy. Wojtek mnie jakiś zaprasza. I pierwszy znowu, jak zawsze. A czemu tu dać jakieś oko? Ktoś mnie chyba oglądał. Patrzcie, ile prezentów. Ja nie mogę się doczekać, aż otworzę to. Ha, czyli 25 grudnia otworzymy ta choinka. Nieźle. Ile jeszcze tych prezentów będzie, widzowie? A to dopiero początek jest. Tu normalnie nie będą się mieścić te prezenty, mi się wydaje. Dobra, to tu wybiorę miecz. Potem te skrzydło. Mi się kojarzy to. I laser. O, nikt nie ma. Ma zastrala. Po. Nie! Proszę, nie zgiń. Nie, nie będzie misja udana. Nie, zabiliśmy się nawzajem. Nie. Jeszcze raz. Zabiliśmy się nawzajem. I to będą same bazy. A nie jednak, patrzcie, nie ma baz już. Chyba już im się te bazy znudziły. Albo on za wielkie pucharki. Jeszcze taka emotka oddzielnie. A! I poluję na kolejną emotka. No co? Jeszcze raz. Jak chłop mnie działa. Jak chłop mnie walnął młotem. O, i tu się zaczynają bazy. Come on. Kruka. Miał. A, fajnie, zmarnował gadżet, bo myślał, że rozbije te czaszki. Nieźle. Mam tyle sam. A jednak może jednego więcej kipsa. Fajnie wiedzieć. Niech się tam biją. Chodź, Piper, Piper, jest. Zabito. Nie. Skrzydło mnie atakuje. Chodź tu, aj, za daleko polecił. Misja nieskończona.
Tam jest. Proszę, nie idź na mnie. Dziękuję. Nie idę na niego. Tam jest moja misja. Aha, zabił. Zbieram cubesy, jest, mam cubesy. Od tamtego. Chodź tu. Aj, nie. Z gadżet zmarnował. Osioł. Proszę. Chodź tu. Jak ja cię walno. No właśnie. Dziękuję. Jeszcze jeden cios. Dziękuję. Puh! Dziękuję bardzo. Tylko ty zostałeś i wygrana. A! On mnie jeszcze zabije! On mnie jeszcze zabije! No, uderz Ros. No, dziabnij. No, dziabnij! Ciu, pał! No nie, nie, to jest oszustwo. Gra mnie oskamowała. Bardzo rzadki. A, zapomniałem wam powiedzieć, że już wbił Megaboxa, to będę na takiego ulepszonego Megaboxa, a potem ciężko będzie wbić 3000. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.